Witamy w salonie Małgorzaty Lis. Dzisiaj opowiemy i pokażemy niektóre techniki wykorzystywane na egzaminie fryzjerskim. Jak przygotować włosy do wyczesywania fal?
Włosy powinny być oczywiście czyste, dobrze wyczesane. Do wyczesywania fal musimy, potrzebny nam jest środek, który nam ułatwi wyczesywanie fal. Stosujemy różne środki w zależności od upodobań, czy to będzie odżywka, czy to żel, który ma nam ułatwić wyczesanie i jakby utrwalenie tej fali na, na włosach.
Jakie grzbiety powinny mieć prawidłowo wykonane fale?
Generalnie fala powinna być wielkości dwóch palców. Grzbiety powinny być w miarę ostre. Mówi się, że grzbiety powinny być jak żylety. Prawidłowe wykonanie na egzaminie czeladniczym.
Czy do fal można wykorzystać modelkę lub główkę treningową, która ma podatne włosy?
Tak, oczywiście. Im bardziej podatne włosy, tym łatwiej jest wykonać falę. Włosy falowane z natury już mają kształt trochę fali, trochę loka. Wiadomo, mocno skręcony włos będzie nam przeszkadzał przy, przy robieniu fali. Tak samo włos bardzo, bardzo prosty, sztywny też będzie nam utrudniał robienie fali. Więc włosy delikatnie falowane na pewno ułatwią nam robienie, wyczesywanie fal na, na włosach.
Czy to jest brane pod uwagę przy ocenie egzaminu, czy właśnie włosy były podatne, czy nie?
Nie, niestety nie jest to brane pod uwagę. Oceniany jest efekt końcowy. My musimy, czy uczeń, który zdaje egzamin, musi sam sobie dostosować albo modelkę, albo główkę do tego, żeby, żeby to wyszło fajnie, prawda? Żeby nam ułatwić pracę.
Jaką długość i gęstość powinny mieć włosy, które właśnie wykorzystujemy do fal?
Długość włosa na pewno ma znaczenie, bo na bardzo krótkich włosach będzie nam trudniej to wykonać, bo te włosy będą nam, te fale będą nam uciekały spod palca i grzebieni. Myślę, że takiej średniej długości włosy, nie za gęste i nie za cienkie, tak, żeby były ładnie, ładnie te włosy, żeby nie tworzyły się dziury, była widoczna skóra głowy, więc myślę, że taka umiarkowana, średnia ilość włosów, czy to na modelce, czy na lalce.
W jaki sposób łączy się fale?
Poprzez umiejętne wyciskanie raz w jedną stronę, raz w drugą. I dobre wyczesanie oczywiście tego włosa.
Dziękujemy bardzo za uwagę. W następnych odcinkach pokażemy kolejne zadania fryzjerskie.